Dzień dobry. Temat dzisiejszej lekcji to dzielenie ułamków dziesiętnych przez dziesięć, sto, tysiąc. Czyli będziemy dzisiaj kontynuować nasze ostatnie zajęcia i zajmiemy się dzisiaj zadaniami tekstowymi oraz zadaniami dotyczącymi zamiany jednostek. Otwórzcie proszę Wasze podręczniki na stronie sto pięćdziesiątej ósmej i zaczniemy od zadania piątego. Paulina, poszukując pracy, wysłała ofertę do stu firm. Koperta kosztowała piętnaście groszy, a znaczek na kopertę dwa złote i trzydzieści pięć groszy. Ile pieniędzy wydała Paulina na koperty i znaczki? Wiemy, że jak wysyłamy do jakiejś osoby list, no to nam potrzebna jest koperta i na tą kopertę przyklejamy znaczek. Czyli najpierw musimy policzyć, ile pieniędzy wydała Paulina na kopertę i na znaczek. Czyli ile kosztuje wysłanie listu do jednej firmy. Czyli kwotę, jaką trzeba zapłacić za kopertę oraz kwotę, jaką trzeba zapłacić za znaczek, musimy do siebie dodać. I tutaj mamy bardzo łatwe działanie, bo piętnaście groszy plus dwa złote i trzydzieści pięć groszy daje nam dwa złote i pięćdziesiąt groszy. Takie działanie możemy wykonać w pamięci. I to jest cena za kopertę razem ze znaczkiem. I wiemy w zadaniu, że Paulina wysłała takich kopert razem ze znaczkiem, czyli takich listów do stu firm. Czyli jak policzyć, ile ona łącznie zapłaciła za sto takich kopert razem ze znaczkami? Oczywiście cenę jednej koperty i znaczka trzeba pomnożyć przez ich ilość, czyli w tym wypadku przez sto. Przypominam, że jak mnożymy przez sto, to przecinek przesuwamy o dwa miejsca w stronę prawą. Czyli w tym wypadku otrzymujemy dwieście pięćdziesiąt. Skoro to jest zadanie tekstowe, no to oczywiście musimy napisać odpowiedź. Pytanie było następujące. Ile pieniędzy wydała Paulina na koperty i znaczki? Czyli odpowiedź będzie brzmiała następująco.
Paulina na koperty i znaczki wydała dwieście pięćdziesiąt złotych. Przejdziemy teraz do zadania siódmego. Tutaj już mamy zadanie dotyczące zamiany jednostek i zrobimy sobie razem przykład A. Tutaj mamy, musimy zamienić metry na centymetry oraz w drugim przykładzie niżej centymetry na metry. Musimy sobie przypomnieć, jaka jest zamiana jednostek dotycząca metrów i centymetrów. Wiemy, że jeden metr to sto centymetrów. Czyli zwróćcie uwagę, że jeżeli przechodzimy z metrów na centymetry, to tą liczbę mnożymy przez sto. Natomiast jeżeli przechodzimy w drugą stronę, czyli z centymetrów na metry, było sto, a jest jeden, skoro nam jednostka się zmniejsza, przepraszam, liczba nam się zmniejsza, to trzeba podzielić i w tym wypadku dzielimy przez sto. I przechodzimy do naszych zadań. W przykładzie pierwszym musimy zamienić metry na centymetry. Skoro zamieniamy metry na centymetry, to zgodnie z zasadą zapisaną przed chwilką po stronie lewej musimy pomnożyć tą liczbę przez sto. Skoro mnożymy przez sto, to przecinek przesuwamy o dwa miejsca w stronę prawą. Raz, dwa. Przecinek teraz będzie znajdował się w tym miejscu, czyli otrzymujemy pięćset cztery i dwie dziesiąte. Czyli tutaj w miejscu tego kwadracika powinna stać liczba pięćset cztery i dwie dziesiąte. Czyli pięć metrów i czterdzieści dwa tysięczne metra daje nam pięćset cztery i dwie dziesiąte centymetra. Przechodzimy do przykładu niżej i tutaj musimy zamienić centymetry na metry. I zgodnie z zasadą zapisaną po stronie lewej, skoro przechodzimy z centymetrów na metry, to liczbę dzielimy wtedy przez sto. Przypominam, że jak dzielimy, to przecinek przesuwamy w stronę lewą. Skoro przez sto, to o dwa miejsca, ponieważ setka ma dwa zera. Czyli sto czterdzieści pięć i osiem dziesiątych centymetra to jeden i czterysta pięćdziesiąt osiem tysięcznych metra. Przejdziemy teraz do ćwiczeń i otwórzcie Wasze ćwiczenia na stronie sześćdziesiątej ósmej. Zaczniemy od zadania szóstego. W zadaniu szóstym mamy kontynuację zadania tego z podręcznika, czyli tutaj dalej będziemy zamieniać jednostki. Mamy cztery podpunkty A, B, C, D i z każdego podpunktu zrobimy razem po jednym przykładzie.
Z podpunktu A zrobimy wspólnie przykład pierwszy. Czyli zwróćcie uwagę, w pierwszej kolejności my musimy zamienić kilometry na metry. Wiemy, że jeden kilometr to tysiąc metrów. Czyli skoro przechodzimy z kilometrów na metry, to mnożymy wtedy przez tysiąc. I tutaj zgodnie z zasadą trzy i pięć dziesiątych trzeba pomnożyć przez tysiąc. Ja rozpiszę to obok. Skoro mnożymy przez tysiąc, to przecinek przesuwamy o trzy miejsca w stronę prawą. Raz, dwa, trzy. Puste miejsce uzupełniamy zerem i otrzymujemy trzy tysiące pięćset. Czyli trzy i pięć dziesiątych kilometra to inaczej trzy tysiące pięćset metrów. I teraz zwróćcie uwagę, że musimy przejść z metrów na centymetry. Wiemy, że jeden metr to sto centymetrów. Czyli skoro z metrów przechodzimy na centymetry, to mnożymy wtedy przez sto. Czyli jak trzy tysiące pięćset muszę pomnożyć przez sto, to inaczej do tej liczby, ponieważ ona nie ma przecinka, dodajemy dwa zera. I otrzymaliśmy trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Przejdziemy teraz do kolejnego podpunktu, czyli do podpunktu B. I w podpunkcie B zrobimy razem przykład ostatni. I zwróćcie uwagę, że tutaj musimy zacząć od gramów i dekagramów. Wiemy, że jeden dekagram to sto gram. I my musimy przejść z gramów na dekagramy. Czyli jeżeli przechodzimy z jednostki, z liczby większej na liczbę mniejszą, to wtedy wykonujemy dzielenie. I w tym wypadku dzielimy przez dziesięć. Czyli tutaj osiemdziesiąt jeden i osiem dziesiątych musimy podzielić przez dziesięć, czyli przy dzieleniu przez dziesięć przesuwamy przecinek o jedno miejsce w stronę lewą. Czyli jak ten przecinek przesuniemy o jedno miejsce w stronę lewą, będzie on stał w tym miejscu. I otrzymamy wtedy osiem i osiemnaście setnych dekagrama. Teraz natomiast musimy przejść z dekagramów na kilogramy. Wiemy, że jeden kilogram to sto dekagramów.
I my musimy przejść z dekagramów na kilogramy, czyli znowu z jednostki, z liczby większej na liczbę mniejszą, czyli także dzielimy w tym wypadku przez sto. Czyli jeżeli tą liczbę pomnożymy, podzielimy przez sto, to przecinek musimy przesunąć o dwa miejsca w stronę lewą. Będzie on teraz w tym miejscu. Puste miejsce uzupełniam zerem. Liczba od przecinka się nie zaczyna, czyli przed przecinkiem również stawiamy zero. I mamy zrobiony kolejny przykład. Przechodzimy teraz do podpunktu C. I tutaj wspólnie sobie zrobimy przykład ten. I może zaczniemy od przejścia z kilogramów na dekagramy. Wiemy, że jeden kilogram to sto dekagramów. I my tutaj przechodzimy z kilogramów na dekagramy, czyli mnożymy przez sto. To skoro tą liczbę muszę pomnożyć przez sto, to przecinek przesuwam o dwa miejsca w stronę prawą. Raz, dwa. Puste miejsce uzupełniam zerem. I otrzymujemy czterdzieści trzy tysiące pięćset czterdzieści. O. No i dobrze, teraz przechodzimy z kilogramów na tonę. Wiemy, że jedna tona to tysiąc kilo. Czyli zgodnie z zasadą dzielimy tą liczbę przez tysiąc. Czyli przesuwamy przecinek o trzy miejsca w stronę lewą. Raz, dwa, trzy. Przecinek teraz będzie znajdował się w tym miejscu, a skoro liczba od przecinka się nie zaczyna, więc przed przecinkiem wstawiamy zero. I kolejny przykład mamy zrobiony. Przechodzimy teraz do podpunktu D i w podpunkcie D zrobimy wspólnie przykład ostatni. Zaczynamy od przejścia z